Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak zbudować szablon do śledzenia wydatków w Notion, to to wideo jest dla Ciebie. Pokażę w nim krok po kroku, jak od zera stworzyć tracker wydatków, który zawiera specjalny formularz dodawania nowych wydatków, podział kosztów na kategorie oraz sumę wydatków podzieloną na miesiące. Zapraszam do oglądania. Budowanie rozpoczniemy od stworzenia nowej bazy danych, w której będziemy przechowywać dane dotyczące naszych wydatków. Polecam zrobić to na osobnej stronie, aby później mieć do niej prosty dostęp. Aby to zrobić, wystarczy, że napiszemy slash page, otworzy nam się nowa strona i tutaj możemy wybrać table. Następnie po prawej stronie możemy nacisnąć New Database, czyli po prostu oznacza to, że będziemy tworzyć tabelę od zera. E, możemy ją nazwać, będą to załóżmy wydatki Notion. Następnie tutaj w danych kolumnach e, możemy rozpisać, e, co tutaj dokładnie nas interesuje. Pierwsza kolumna to będą wydatki, czyli to po prostu będzie takie pole tekstowe na wpisanie, co kupiliśmy. Następnie tagi możemy zmienić na kategorię i typ wybrać na jako select. Następnie możemy dodać datę, czyli kiedy, kiedy tutaj kupiliśmy dany przedmiot. Następnie dodamy kwotę, która będzie miejscem na wpisanie jakichś cyfr. A ostatnią kolumną będzie kolumna o nazwie Aktualny miesiąc, która będzie formułą, dzięki której będziemy mogli lepiej filtrować. Tutaj wybierzmy sobie formułę. No i teraz możemy wpisać jakieś przykładowe wydatki, czyli załóżmy będą to jeansy. Kategorii ubrania. Tych kategorii możemy sobie teraz dodać więcej, czyli na przykład będą to również spożywcze, może to być też jedzenie na mieście, może to być kategoria na przykład samochód i może jeszcze jakiś transport. Więc tutaj wybierzmy sobie ubrania. Data, czyli kiedy kupiliśmy dany przedmiot, załóżmy drugiego, oraz kwota, ile one kosztowały, sto czterdzieści osiem złotych. Tutaj fajna opcja, jeśli naciśniecie na tą ikonę raz, dwa, trzy, to możecie tutaj wybrać walutę, czyli wybieracie polską złotówkę, no i kwoty już będą Wam się przeliczały po polskich, w polskim złotym, a w miejscu na aktualny miesiąc wystarczy, że skopiujecie formułę, którą, która będzie w komentarzu.
E, czyli ona checkboxem będzie nam zaznaczała, czy mamy aktualny miesiąc, czy nie. Bo jeśli ja teraz dodam kolejny wydatek, na przykład paliwo, który będzie w kategorii samochód, ale będzie załóżmy trzydziestego stycznia, to widzicie, że z automatu już ten checkbox się nie zaznaczył. Jeśli ja to paliwo na przykład przeniosę na pierwszego lutego, to checkbox automatycznie mi zaznacza, że jest to aktualny miesiąc, no i później będziemy mogli sobie po tym filtrować. Dobra, więc możemy zostać tutaj z tymi, z tymi dwoma wydatkami. No i możemy tutaj już wrócić do strony, aby zacząć ją budować. Ok, zaczniemy sobie teraz od dodania widoku, który będzie nam pokazywał podział na kategorie oraz ich sumę w aktualnym miesiącu. Więc aby to zrobić, wystarczy, że wpisujemy slash table i możemy wybrać table view. I po prawej stronie musimy znaleźć naszą bazę danych, no i w tym przypadku są to wydatki Notion. I teraz klikając tutaj na trzy kropki musimy wejść w layout i wybrać board, czyli pokażę, Notion uporządkuje nam nasze wydatki per dana kategoria. No i co jeszcze musimy zrobić, to nacisnąć jeszcze raz na trzy kropki, wejść teraz w Properties i pokazać na tej bazie danych dodatkowe informacje, czyli będzie nas interesowała na pewno kwota, czyli kiedy to, to zrobiliśmy. No i tak naprawdę tyle, bo daty w sumie nie, nie musimy pokazywać, no ale jeśli chcecie, to, to zawsze można. No i teraz na takim widoku będziemy mieli tutaj podział dotyczący tego, jak te wydatki nam się, nam się rozkładają. Dodatkową opcją, która trochę ulepszy widok, możemy zrobić to, aby nacisnąć tutaj znowu na te trzy kropki i wybrać Hide Database Title. Wtedy to trochę lepiej będzie nam wyglądało. Inną opcją też jest to, że naciśniemy tutaj na Board, naciśniemy Rename i tutaj wybierzemy spację, żebyśmy po prostu mieli tylko taką ikonę wyboru. No i jeszcze jedna ważna rzecz, musimy nacisnąć tutaj na te wartości, które pokazują się obok danej kategorii i wybrać, że interesuje nas suma. Suma z kwoty. No i będzie nam dane kategorie sumowało. Ja też za chwilę dodam trochę więcej tych wydatków, żebyśmy mogli widzieć, jak to wygląda. Ok, czyli dodaliśmy sobie teraz sumę kategorii. Musimy sobie jeszcze wyfiltrować teraz aktualny miesiąc. Czyli żeby to zrobić, naciskamy na filtr, wybieramy aktualny miesiąc i wybieramy, że aktualny miesiąc is checked. Czyli teraz zawsze będzie nam pokazywało sumę kategorii, ale wydatków w aktualnym miesiącu i widzimy, że w tym przypadku e, będą to tylko tutaj ta kategoria z ubrań.
Dobra, no i teraz możemy sobie już przejść dalej, czyli do podziału po konkretnym miesiącu. Aby dodać sumę wydatków podzieloną na konkretny miesiąc, jeszcze raz musimy sobie tutaj wpisać slash i możemy wybrać Table View. Następnie wybieramy znowu to samo źródło, czyli nasz database wydatki Notion. I teraz naciskając tutaj na te trzy kropki, wchodząc w layout, możemy wybrać, że interesuje nas widok listy. I następnie naciskamy znów na trzy kropki, wybieramy grupuj, grupuj po dacie i następnie date by i tutaj wybieramy month. Więc pokażę, pogrupuję nam teraz nasze wydatki po, po konkretnym miesiącu według daty dodania. Możemy sobie ukryć tutaj ten wiersz no data oraz jeśli naciśniemy na tą jedynkę, no to tutaj możemy wybrać sum i kwota, czyli po prostu będzie nam sumowało kwotę w konkretnym miesiącu. Jeszcze, żeby trochę ulepszyć ten widok, możemy schować to odniesienie do nazwy, czyli wybieramy tutaj Hide Database Title oraz tutaj naciskając na listę możemy to też wpisać tu spację i wtedy to słowo list nam e, ucieka. No i teraz, żeby to trochę ładniej wyglądało, musimy to wrzucić w callouty, czyli to jest trochę taka ramka. No i żeby to zrobić, wystarczy, że napiszemy slash callout. Następnie łapiemy za te sześć kropek i przerzucamy tutaj te dane do, do takiego calloutu. No i możemy zrobić to samo jeszcze z tym u góry, czyli wpisujemy slash callout i następnie tutaj przerzucamy w to miejsce. No i możemy to nazwać, czyli tutaj będziemy mieli suma kategorii w aktualnym miesiącu, a tutaj będzie to suma per miesiąc. Możemy to wyboldować, wystarczy, że klikniemy kontrol B. Też fajna opcja, jeśli nie chcecie takiego szarego tła, możecie nacisnąć na sześć kropek, wejść w kolor i wybrać default background. Wtedy będzie to tak wyglądało, czyli to będzie po prostu zwykła ramka. No i możecie zrobić też na przykład to samo z, z tą, no ale to już tak naprawdę zależy od Was. Dobra, czyli mamy teraz podział sumy kategorii w aktualnym miesiącu, mamy sumę per miesiąc, no ale czego nam brakuje, to tego specjalnego formularza do wpisywania tych nowych wydatków. Więc ja już Wam pokazuję, jak to zrobić. I aby stworzyć taki formularz, będziecie musieli założyć sobie darmowe konto na stronie Notion Forms. Link będzie w komentarzu, więc tutaj wystarczy, że podacie maila i ustawicie sobie jakie, jakieś hasło. Ja już teraz jestem zalogowany, więc wejdę na swoje konto.
Mam tu jakieś już formularze, no ale żeby dodać nowy, wystarczy, że nacisnę Create New Form. Następnie tutaj moja baza danych jeszcze tutaj nie będzie, ale mogę wpisać, że to będą wydatki Notion, ale tego mi jeszcze nie wyszuka. Więc tutaj muszę nacisnąć na My Notion Database is not here. Tak, stworzyliśmy już wcześniej i teraz musimy wybrać Share My Database. Tutaj prosi o dostęp do, do naszych baz danych i stąd będziemy mogli wybrać, czyli że będą to wydatki Notion. OK, i teraz wystarczy, że naciśniemy Allow Access. Dobra, no i tu możemy stąd wybrać, że chodzi o wydatki Notion. Pojawia nam się automatycznie formularz, który jeszcze ewentualnie możemy sobie zmodyfikować, czyli możemy wybrać tytuł tego formularza. Ja zostawię to jako wydatki. Następnie niżej możemy sobie pozmieniać kolejność danych kolumn, które, danych wierszy, które tutaj mamy. Mamy po kolei wydatki, mamy kwotę, mamy datę oraz na samym końcu kategorię. Idąc niżej, możemy sobie ewentualnie zmienić jeszcze kolor tego przycisku. Ja zostawię taki, taki jaki jest i ewentualnie tekst na nim, czyli ja dodam dodaj wydatek. Następnie co tutaj musimy zaznaczyć, to ten checkbox, który jest tutaj i on pozwala nam dodawać kilka wydatków naraz. W sensie jeśli dodajemy, dodamy jeden, to następnie pojawi się kolejna strona, dzięki której będziemy mogli dodać taki wydatek. Ja ją nazwę dodaj kolejny wydatek. Tutaj jeszcze ewentualnie można dodać jakiś tekst, który się pojawi po, po dodaniu takiego wydatku. E, nie wiem, udało się. No i tak naprawdę tyle. Jeśli mamy wszystko gotowe, to wystarczy, że tutaj w prawym górnym rogu naciśniemy Create Form i tutaj będziemy mogli skopiować sobie taki link, no i będziemy mogli już wrócić do Notion. Jeśli mamy już skopiowany link, to teraz wystarczy, że go tutaj wkleimy oraz naciśniemy ten przycisk Create Embed. Teraz e, automatycznie utworzy nam się ten formularz i tutaj pojawi, który będziemy mogli, dzięki któremu będziemy mogli dodawać takie wydatki. Ważna rzecz, jaką musimy zrobić, żeby to trochę lepiej wyglądało, najedźmy sobie na te trzy kropki w prawym górnym rogu i możemy włączyć Small Text oraz Full Width. I dzięki temu będziemy mieli tutaj całą szerokość będzie na, na całą stronę, no i będziemy sobie mogli to jeszcze trochę lepiej poukładać. Jeśli chodzi o ten wydatek, no to będziemy musieli go zmienić, jego kolejność. I żeby to zrobić, najeżdżamy tutaj na te sześć kropek oraz szukamy tutaj takiej pionowej linii, która nam się pojawi.
To podzieli nam teraz ten widok na dwie kolumny. Możemy go trochę przesunąć, żeby to wyglądało trochę lepiej. Ten możemy obniżyć, żeby ten scroll nam zniknął, a ten wydatek suma per miesiąc, w sensie ten widget suma per miesiąc, możemy dodać tutaj. Ok, no i od razu trochę lepiej to już nam wygląda. Tutaj jeszcze możemy schować to, ten brak kategorii, który się tutaj pojawia. Ok, no i tak naprawdę wszystko już mamy poukładane. Możemy sprawdzić, czy dodawanie wydatków nam działa. Wpiszmy może Chińczyk. Kwota, załóżmy, kosztował nas trzydzieści pięć złotych. Możemy wybrać datę, załóżmy było to wczoraj, oraz kategorię, że będzie to jedzenie na mieście. No i naciskając dodaj wydatek, pojawia się taki ekran, że się udało. No i ewentualnie jeszcze, jeśli chcemy dodać następny wydatek, to możemy nacisnąć ten przycisk. No i automatycznie tutaj nam się to, nam się to dodało. Też widzimy, że tutaj od razu pojawiło się nam w kolumnie kategorii, pod kategorią jedzenia na mieście Chińczyk. Ok, no i to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o zbudowanie takiego szablonu, chociaż jeszcze jeśli nie chcecie go zbudować od zera, no to mam tutaj dla Was pewną informację. Na podstawie Notion stworzyłem swoją własną stronę internetową, na której będę wrzucał swoje darmowe szablony. Nazwa strony to typodnotion kropka super kropka site, też link będzie w komentarzu. No i znajdziecie na ten moment dwa darmowe szablony, no ale będzie ich coraz więcej. Jeden jest do śledzenia postępów rekrutacji, a drugi właśnie to jest tracker wydatków, który jest bardzo podobny do tego, który stworzyliśmy. Więc no, jeśli nie chcecie, to jeśli nie chcecie tworzyć go od zera, to możecie po prostu ściągnąć go z mojej strony. Tutaj wystarczy, że na samym końcu strony naciśniecie pobierz szablon. Też jeśli jesteście zainteresowani, to możecie dołączyć do mojego newslettera, w którym wysyłam różne nowości i ciekawostki dotyczące Notion. Ok, jeśli też jesteście zainteresowani tym, jak zrobiłem dzięki Notion taką darmową stronę internetową, to piszcie w komentarzach i może wleci jakiś dodatkowy poradnik dotyczący tego. Ok, na razie.